Cześć! Dzisiaj chciałem zainteresować Was taką jedną fizjologiczną sprawą w świecie roślin. Zobaczcie sobie te kropeleczki na tych liściach. To nie jest rosa. Często zobaczyć je możecie rano, kiedy pogoda jest pochmurna, jest bardzo wysoka wilgotność powietrza, a ziemia jest nadal wilgotna, na przykład po deszczu w nocy. I teraz tak, te kropeleczki zostały wydalone przez roślinę, a miejsca, w których roślina wydziela te kropeleczki, nazywa się hydatodami. To są takie specjalne organy roślinne do wydalania nadmiaru wody w momencie, kiedy mamy wysoką wilgotność powietrza i roślina nie jest w stanie odparować na zasadzie transpiracji z powierzchni liści wodę. Ale teraz możesz spytać, Damian, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego te listki na swoim brzegu mają te kropeleczki? Po co są te hydatody na brzegach tych liści, które wydzielają tę wodę? Służę odpowiedzią. Zobacz sobie. Najpierw pstryk. O, raz, dwa. To jest ogórek. Dokładnie jest to odmiana śremski. Ten ogórek rośnie w tunelu foliowym i wytrzymuje w ciągu dnia upały, takie bardzo słoneczne, osiągające nawet trzydzieści pięć stopni Celsjusza. W tej chwili jest ranek, tunel był zamknięty, więc mamy stuprocentową wilgotność powietrza i mamy w tej chwili jakieś trzynaście stopni. Więc system korzeniowy przystosowany do takich ostrych, ostrych upałów, mocnego nasłonecznienia, po czym się poznaje, że wytrzymały i że jest w stanie to wytrzymać, po tym, że przy tych trzydziestu pięciu stopniach ten ogórek wygląda dokładnie tak jak teraz. Więc system korzeniowy wytrzymały na takie bardzo, bardzo ekstremalne, y, warunki. Bardzo sprawnie pobiera wodę z solami mineralnymi, tak się przynajmniej mówi w podstawówce i na biologii, później w szkole średniej. Ja bym raczej powiedział, że bardzo dobrze podciąga wodę ze składnikami pokarmowymi, już tak konkretnie, bo to są składniki pokarmowe dla roś-, dla rośliny, a nie jakieś sole mineralne. Także ja bym używał raczej stwierdzenia wodę ze składnikami pokarmowymi. Więc ten system korzeniowy jest super przystosowany do tego, żeby pobierać w skrajnych warunkach, skrajnie ciepłych i skrajnie naświetlonych, bardzo, bardzo, bardzo wielkie ilości wody. I on w takich warunkach, kiedy mamy wysoką wilgotność powietrza, woda nie może odparować z liścia, bo tu mamy sto procent wilgotności powietrza. Y, w takiej sytuacji, kiedy ten system korzeniowy dalej prężnie pobiera wodę, no musi się z tej rośliny jakoś ta woda wydostać. Jeśli nie wskutek transpiracji tu z aparatów szparkowych, no to właśnie tymi hydatodami na brzegach liści na zasadzie parcia korzeniowego, bo tutaj jeśli system korzeniowy ma w swoim obrębie jakąś ilość jonów i ta ilość jonów w, tej, y, w tych korzeniach jest wyższa niż ilość jakichś składników rozpuszczonych w ziemi, to wtedy woda w tej ziemi zaraz po podlaniu automatycznie wpływa do korzeni na zasadzie różnicy ciśnień. Dokładnie taka sama sytuacja dzieje się, kiedy na przykład przetniemy brzozę. Brzoza nie ma jeszcze liści, nie ma co parować z góry, a roślina pompuje ogromną ilość jonów do systemu korzeniowego. Wtedy w ziemi masz dużo mniejszą ilość jonów i ziemia jest wilgotna, jest bardzo dużo wody. System korzeniowy ma bardzo dużą ilość jonów i woda na zasadzie przepływu takiego biernego wpływa do korzeni po to, żeby wyrównać stężenie jonów w korzeniach i wyrównać stężenie różnych substancji w ziemi. Dlatego właśnie brzoza, czy różne inne drzewa, w momencie, kiedy jeszcze nie mają liści i natniemy im po ruszeniu wegetacji gałęzie, płaczą.
Mimo tego, że nie ma liści, bo generalnie główny sposób pobierania wody z rośliny to jest na zasadzie po prostu takiej, że z liści paruje woda, robi się podciśnienie i ta woda sama napływa. A drugi system to jest właśnie parcie korzeniowe, czyli roślina aktywnie na zasadzie różnych pomp jonowych wtłacza sobie z rośliny do systemu korzeniowego jony, po to, żeby stężenie jonów było wyższe niż stężenie substancji w ziemi i woda na zasadzie biernej wpływa. Ale jest to dla rośliny wydatek energetyczny, nie w postaci pompy, że zaciąga wodę, tylko w takiej formie, że roślina wydatkuje energię na wtłoczenie jonów w system korzeniowy, a woda już sobie wpływa biernie, ale mimo wszystko skutkiem ubocznym jest wpływanie wody, celem jest wrąbanie jonów w system korzeniowy, czyli jest to wydatek energetyczny. Nie jest wydatkiem energetycznym sposób, kiedy roślina ma już bardzo, bardzo wielką ilość liści, liście parują, czy właściwie transpirują wodę, robi się podciśnienie i woda wpływa już bez żadnego udziału tutaj pomp jonowych. Także tutaj ciekawostka była dla Was z tą gutacją. Czy jest to dla rośliny w jakikolwiek sposób szkodliwe? Nie jest to szkodliwe, po prostu świadczy to o tym, że mamy wysoką wilgotność powietrza, dosyć dużą wilgotność podłoża i dosyć sprawny system korzeniowy, który w takich warunkach właśnie wysokiej wilgotności powietrza dalej działa sprawnie, mimo że nie musi podciągać tyle wody, bo liście tyle wody po prostu nie transpirują. I wtedy hydatodami nadmiar wody po prostu spływa. A my możemy cieszyć się takimi pięknymi widokami. A jeśli jeszcze chcesz zobaczyć, dlaczego mówię, że system korzeniowy jest taki sprawny, no to oprócz mówienia i po prostu gadania w powietrze pokażę Ci, że ten system korzeniowy na sto procent jest sprawny. To jest, powtarzam, ogórek śremski, wysiany przeze mnie. No jest po prostu piękny. Biały korzeń, nic nie ma tutaj martwego, nic przelanego. Idealna roślina. Piękna.